W dniu dzisiejszym mam przyjemność gościć w domu biskupim przedstawicieli laikatu wraz z księdzem, którzy mówią mi dużo na temat nowej ewangelizacji, o swoich pewnych planach w odniesieniu do prowadzenia tej nowej ewangelizacji dzisiaj. Wysłuchałem przed chwilą takiej relacji, że pragną założyć Centrum Doskonalenia Osobowości, ale także założyć międzynarodową platformę cyfrową dla nowej ewangelizacji NubesDei i oczekują, żebym powiedział też i swoją opinię, wyraził swoją opinię i odniósł się do tych propozycji, które podejmują. Chcę powiedzieć, że w ogóle działalność na rzecz szerzenia Ewangelii jest bardzo oczekiwana przez każdego biskupa. Tutaj od lat działa Stowarzyszenie Świętego Tymoteusza w Gubinie, któremu przewodzi ksiądz Artur Godnarski i które to stowarzyszenie podejmuje szereg działań na rzecz nowej ewangelizacji. Znany jest przystanek Jezus. A teraz widzimy, że powstają nowe propozycje i gromadzą się bardzo ciekawi ludzie. Chciałbym, żeby te plany, o których usłyszałem, ażeby pomóc człowiekowi w formacji dojrzałej osobowości, ale także żeby ułatwić przekazywanie informacji, zdobywanie wiedzy i jednocześnie kontaktowanie się z innymi wspólnotami podejmującymi nową ewangelizację było ułatwione. I dlatego całym sercem chciałbym popierać takie inicjatywy. Wiem, że to jest dzieło trudne, że to dzieło wymaga też wsparcia wielu osób, dlatego też ktokolwiek będzie się spotykał z tą grupą, niech będzie miał otwarte serce i umysł, ażeby zastanowić się, w jaki sposób może wesprzeć to dzieło. Życzę właśnie tej fundacji i temu dziełu ewangelizacyjnemu, temu centrum ewangelizacyjnemu, ażeby mogło dokonać jak najwięcej na polu zbliżania innych ludzi do Boga, odkrywania swojego miejsca we współczesnym świecie, niesienia Ewangelii do ludów, do osób, które jeszcze tak bezpośrednio z Bogiem się nie spotkały. Dziękuję za odwiedziny i zapraszam z nowymi informacjami, a tam, gdzie ja będę mógł uczestniczyć i wspierać to dzieło, to zawsze będę starał się być gotowym i dyspozycyjnym, ażebyście nie pozostali nigdy sami. Szczęść Boże.